Witam, witam w odcineczku, ja jestem ELzard. E, zapraszam Cię na wstępie do użycia kodu ELzard, e, użyciu kodu ELzard na KeyDropie. Byłbym Ci bardzo wdzięczny i do subskrybowania kanału, byłoby super, gdybyśmy dobili sobie tam jakąś większą ilość subów. No i tak, dzisiejszy temat odcinka to jest e, kosy jako inwestycja, czyli dobra inwestycja w kosę. I podam przykłady po dwie kosy, które są moim zdaniem spoko inwestycją. E, e, będą dwie kosy mało budżetowe i z większym budżetem. Jak widzicie, tutaj mam już nóż składany przygotowany do wyszukania. Tak, i jest to moja pierwsza inwestycja, nóż składany, który rośnie sobie cały czas w skali ogólnej w górę, bo w górę leci, fajnie leci, plus moim zdaniem bardzo fajna kosa. Jakiś fajny nóż składany, tańszy za jakieś siedem osiem stówek. No to są dosyć tańsze jeszcze noże, nie oszukujmy się, taka warstwa rdzy, niczego sobie inwestycja, nóż będzie rósł, nie dropi już z wielu skrzynek, znaczy dropi dalej z wielu, ale wiemy, już mniejsze prawdopodobieństwo na dropnięcie. I rośnie ogółem w skali ten nóż, e, drop, poczekać na trochę droższy, na jakimś nożu, żeby fajnie ten wykres wyglądał, się zaokrąglił. Nie wiem, na jakimś toplerku fajnie było pokazać, bo to będzie fajnie pewnie widać. Tu noce, dobre tysiąc pięćset, tysiąc sześćset pewnie, albo nawet taki szkarłatna będzie po nim widać. Tylko to w Star Traczku, no właśnie, tu mało się sprzedaje. No ale widzicie, tu kiedyś po trzysta coś chodził, teraz już po tysiąc. Jakby, no, o to w tym chodzi. Dobra inwestycja przy okazji skin. To jest moim zdaniem super inwestycja z kosy. Ja polecam, mamy czym grać i tak dalej. No i tak, i pierwszym, pierwszą rzeczą będą e, noże składane. I drugą rzeczą będą już trochę takie bardziej ryski, chociaż moim zdaniem też będzie to sprawdzone w przyszłości inwestycja. Czyli już wam w postępie wam to wpiszę, tylko sobie znajdę. E, falchiony. Dlaczego? Falchiony może dla wielu osób są brzydkie. Dla mnie są ogólnie kosami średnimi, ale bardzo mają fajne animacje, przez co je to boostuje moim zdaniem i to bardzo boostuje i to jest bardzo super rzecz. Moim zdaniem jest to dobra inwestycja, budżet też nie jest, jest mniejszy nawet przecież niż nożu składanym, więc jest to super. I dlaczego tak mówię? Bo nóż składany jest w trzech skrzynkach, w dwóch spektrumach i w skrzyni Falchion. Wiadomo, te skrzynie, jak wiemy, już nie są w dropie, więc to, to jest ta rzecz, która za mną też przemawia, że już nie dropią nam te skrzynie, jest ich coraz mniej i kwestii w przyszłości wierzę w to, że nóż Falchion będzie się wybijał. I naprawdę moim zdaniem jest to tania i dobra też inwestycja pod przyszłość. I ja bym tak zaryzykował trochę w to i bym w to poszedł. Jakiś nożyka Falchiona bym sobie kupił. Plus bardzo fajna kosa, polecam, miałem. Eee, ja, ja lubię, ja lubię. Nie będę się śmiać, lubię. Na palcu fajny trik z trzymaniem, polecam. I dobra, przejdźmy do tego większego budżetu, czyli macie duży budżet, chcecie kupić kosę, jakie najlepiej. No to tak, od razu wam powiem z bomby karambity i butterfly'e. Nie jest to pewnie jakieś wielkie zdziwienie według was, ale no wiecie chyba czemu. Nie drapią w większości, rzadkie już kosy, mało ich jest. Zacznijmy od karambitów, ceny zaczynają od ilu? tysiąc osiemset złotych za siatkę safari, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, no pewnie za łynia kupimy go za jakieś tysiąc sześćset.
No, tysiąc siedemset, tysiąc sześćset, no tysiąc prawie siedemset, więc no. Jest, nie jest to mała cena i to za siatkę safari, która jest ohydna, nie oszukujmy się, mi ten skin się totalnie podoba, to jest jakaś warstwa rdzy może, może miejski zamaskowany dla niektórych, ale no to już jest, to już jest duża cena, nie oszukujmy się. Noc i tak dalej, to już dwa koła przynajmniej trzeba zainwestować, żeby mieć takiego skinka, czyli jest to sporo, śnieć jakaś za dwa i pół, ładna, ładna, bo ładna, ale z zamówienia za dwa tysiące trzysta i jest to spoko inwestycja. No i Butterfly, którego sam posiadam, pochwalę się, warstwę rdzy. Polecam, spoko inwestycja, rośnie sobie w cenie, bardzo przyjemne jak to rośnie w cenie, tak powiem wam. E, butterfly, gdzie one są? E, to będzie jako nóż e, szkieletowy, survivalowy, nieskładany, motylkowy jest, dobra. Które są jeszcze droższe, bo zaczynają się od dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt, a nie od tysiąc osiemset było. E, I zamówienia są od dwa tysiące pięćset praktycznie, czyli za dwa tysiące pięćset to jest minuta, które kupicie praktycznie. No to widzimy, niektórym się udaje wyhaczyć zamówienia za dwieście, dwa tysiące czterysta jeszcze z groszami. Fajnie było tak wyhaczyć. Ale są te brzydsze popioły. I mi się jeszcze podobają, e, tajgi w jakichś fajniejszych stanach z zielonymi glovesami, bardzo polecam. Jak ktoś ma większy budżet. Naprawdę spoczko kosa. I bardzo fajna inwestycja. Fajnie się to obserwuje, jak ta cena rośnie, grasz tym skinkiem. Przyjemna, przyjemna sprawa według mnie. Ja serdecznie polecam takie inwestowanie. Mądre z głową. I no nie oszukujmy się, kupowanie sobie skinów, które są przydatne jakby dla was, że dla waszego użytku, że wam się podobają, plus do tego są inwestycją. Nie ma nic piękniejszego tak naprawdę. Bo gracie się z tego cieszycie, plus do tego macie inwestycje, czyli wszystko, wszystko co chcesz. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz cię zachęcam do subskrybowania kanału i jeśli film się spodobał, do lajkowania. Ja jestem ELzard, trzymaj się, cześć.